Halo, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z Isaaca. Czy to się nagrywa? Powinno. <laughs> Po formacie, po 20 zmianach nagrywania, mam nadzieję, że w końcu to będzie działało. Ja już mam naprawdę dosyć tego wszystkiego. Zacząłem kolejne podejście, znowu się nie nagrywało. Jedno nawet zagrałem podejście, umarłem, też się nie nagrało. Przynajmniej nic nowego nie odblokowałem. Mam nadzieję, że dzisiaj, jeżeli cokolwiek uda się odblokować, odcinek się w końcu nagra. Gramy dzisiaj Lazarusem Greedy Mode'a. O, <laughs> no i to jest fajny start, z którym może nawet zaczekam. Fajne itemy tu są. Jeszcze Demon Beggar, kurde. Muszę się zastanowić. Na razie zagramy po prostu. Postaram się zabić jak największą ilość przeciwników, jak się da. Zaraz potem pójdziemy najprawdopodobniej do Demon Beggara, jeszcze przed Devil Roomem. Na nim postaram się wydać jak najwięcej czerwonych serduszek. W Devil Roomie zobaczymy, czy będą przedmioty, ale jeśli tak, zbiję się jak najdalej tylko się da, jak najbardziej się tylko da, aby potem wziąć Magic Mushroom już gdy będziemy lepszą wersją Lazarusa. Zobaczymy, jak pójdzie. Mam nadzieję, że git. Możliwe, że w trakcie nagrania będę musiał gdzieś pójść. Też wypróbuję nową opcję w OBS-ie, bo w końcu w OBS-ie można pauzować nagranie. Coś, czego nigdy się nie dało robić wcześniej. Więc jeżeli <laughs> was przeproszę na momencik w trakcie nagrania, nie zdziwcie się. Ale no możliwe, że w przeciągu następnych 45 minut, tak jak mówiłem, będę musiał na chwilę gdzieś pójść. I od razu wypróbujemy tę opcję. Możliwe, że rzeczywiście to jakoś będzie działało normalnie. Wcześniej musiałbym po prostu zakończyć nagrywanie, potem zacząć na nowo i te dwa nagrania ze sobą złączyć w jakimś tam programie do montażu, co byłoby naprawdę mega denerwujące i bardzo czasochłonne. Ale tragiczny pokój tutaj się trafił, tragiczna fala. No ale idzie jak na razie w miarę dobrze, nieważne, idźmy stąd. <laughs> Dobra, jest okej, sytuacja opanowana. Co prawda bym nie umarł, ale i tak nie chcę tracić zbyt dużo czerwonych serduszek. Chcę mieć jak najwięcej czerwonych serduszek na Demon Begara, bo z niego zazwyczaj fajne rzeczy można dostać. I może nawet już teraz troszkę się tym Demon Beggarem pobawię. 5 coinów muszę wydać jeszcze na kluczyk. Chciałbym jeszcze mieć te 15 coinów na binki, przedmiot, który mamy do kupienia w sklepie. Daje nam Tears Upa, Soul Hearta i zmniejsza wielkość. I to jest świetny przedmiot. Grow Hormones, Speed Up, Damage Up. Bardzo fajnie, że tak szybko nam ten Demon Beggar wypłacił. Idziemy.
Na kolejnych przeciwników, nie ma na co czekać. 16 coinów. O kurde, z lewej strony pin, dostać obrażenie od pina, ale przypał. Co chciałem powiedzieć? 4 coiny z kolejnej fali. Proszę, niech będzie to 20 coinów na przedmiot. Jest nawet więcej, super. Na dodatek się trafił bardzo fajny Dingle. Dingle, który przywołuje toksyczne kupy. Normalnie go nienawidzę. Ale Dingle, który przywołuje toksyczne kupy, jest bardzo przydatnym bossem na Greedy Mode'a, bo jego toksyczne kupy zadają obrażenia też innym bossom. I to bardzo dużo tych obrażeń innym bossom zadają, więc mam nadzieję, że jakoś nam się tutaj teraz uda. Mam półtora czerwonego serduszka. Wydaje mi się, że to starczy. Idziemy na walkę z kolejnym bossem. Ojejciu. <laughs> To nie jest fajny boss, to nie jest fajny boss. Czy to jest 4 razy monstro czerwony? Ja cię kręcę, ale kaszana, beznadziejny boss. Ale jeden już padł, możliwe, że nawet, że od tej toksycznej kupy. Jak tu będę stał, to kolejne tu wlecą. No tak, no mówią, no od tych toksycznych kup padają momentalnie. Ale daliśmy sobie radę, naprawdę bardzo dobrze, bez żadnych obrażeń. Jest Devil Room, a w nim... No i to jest właśnie powód, dla którego nie brałem Magic Mushrooma. Może ty jeszcze coś wypłacisz, to już w ogóle będzie beka. Piguły nie biorę, bo jak to będzie telepilsy, bardzo będę tego żałował. Bierzemy oba przedmioty, bierzemy i Atam, i bierzemy oczywiście Inkubusa, który jest świetny. Wskrzeszamy się w tym pokoju, mamy kolejne czerwone serduszko. Mogę teraz rzucić piguły? Infested, nic ciekawego. Możemy teraz również wziąć naszego Magic Mushrooma, mamy lepsze statystyki. Mamy dodatkowego HP upa darmowego. Bierzemy oczywiście również Binkiego, dostajemy Tears Upa, Size Downa, Soul Hearta i wchodzimy do Treasure Roomu. Strzały penetrujące, bardzo przydatne na tym trybie. Jeszcze speed up do tego, mamy <laughs> maksymalną prędkość poruszania się, bardzo dobre obrażenia, bardzo dobre tearsy, inkubusa, strzały penetrujące. No powiem wam, że jak na pierwsze piętro, to w końcu to zaczyna wyglądać naprawdę bardzo fajnie. Nie idę do Curse Roomu, bo szkoda mi Soul Hearta, idziemy na kolejne piętro. Ej, kozackie, naprawdę, aż jeszcze raz sprawdzę, czy to się nagrywa. Czy to się nagrywa? OBS-ie, kochany. Mam nadzieję, jest pokazane, że się nagrywa, nie zawiedź mnie, bo jak stracę kolejne nagranie, ja naprawdę tutaj już szału dostanę. Kolejny HP up i na dodatek darmowy trinket. Bardzo fajny trinket, Vibrant Bulb. Jeżeli będziemy mieli jakiś przedmiot aktywny, Vibrant Bulb będzie świetny. Tu jest również świetny przedmiot do wzięcia. Divorce Papers, jeżeli dobrze kojarzę.
Daje nam Tears Upa i kościane serduszko. No i w tym momencie naprawdę bardzo chciałbym mieć przedmiot aktywny, bo Vibrant Bulb z przedmiotem aktywnym, naładowanym na maksa, zwiększy nam wszystkie nasze statystyki. I to jest zdecydowanie lepsza wersja tego trinketa w porównaniu do... Ale żem się tu władował. W porównaniu do Dim Bulba, bo możemy mieć jakikolwiek przedmiot aktywny w grze. Naprawdę najbardziej beznadziejny przedmiot aktywny, jaki się da. Byleby miał ładunki i bylebyśmy go nie musieli po prostu używać. Jest naprawdę na tyle dobrym trinketem nasz obecny, że chciałbym cokolwiek teraz kupić, żeby nam zwiększyło statystyki. Aha. Troszkę dałem ciała, mogłem najpierw kupić czerwone serduszko. Nie chciałbym stracić w tym momencie mojego serduszka kościanego. Weźmiemy ten przedmiot aktywny, który niestety nam statystyk nie zwiększa, bo nie ma ładunku. I lecimy z walką z bossem. Bardzo łatwy boss, gdy mamy strzały penetrujące. Kolejny bardzo łatwy boss przy naszych statystykach. No i tak, mamy pieniądze, więc ja może zrobię najpierw coś takiego. Pójdziemy po czerwone serduszko. Wejdziemy do Curse Roomu. Nic ciekawego niestety. Wyjdziemy z tego pokoju, mam nadzieję, że na maks zdrowia. Jesteśmy w stanie to zrobić. Tylko musimy zrobić to w ten sposób. Ach, nie zdążyłem, niestety. Ale to jest do zrobienia. Dobra, nieważne. Czy coś stąd jeszcze chcę? Chyba nie. Przedmiotów nie będę zmieniał, bo nie będę miał 15 coinów. Idziemy na walkę z bossem, idziemy na Devil Room i w Devil Roomie sobie pojawimy prezencik. Mógłbym tak naprawdę to zrobić w Curse Roomie, nie wiem czemu nie zrobiłem, ale nieważne. Co mamy w Devil Roomie? Dwie czerwone skrzynki, które są beznadziejne niestety. Używamy prezentu i dostajemy świetny przedmiot aktywny. O kurde. No ale <laughs> akurat z nim nasz trinket działać dobrze nie będzie, bo tego przedmiotu aktywnego będę używał kiedy tylko się da. Zwiększa nam nasze zdrowie, daje nam Black Hearta co 6 pokoi, jest genialny. Tam jeszcze baterię mamy do wzięcia, ale chyba za ścianą, jeżeli dobrze pamiętam. Tak jest. Więc całe piętro za nami, idziemy na kolejne. To była wibracja w moim telefonie, mam nadzieję, że już wibrować nie będzie. Czy ja byłem w Treasure Roomie na poprzednim piętrze? Chyba nie byłem. <laughs> Tak teraz sobie myślę, chyba nie byłem. Albo i nie wiem, nie pamiętam. A nie, byłem, prezent tam był, prezent tam był. Wzięliśmy Mystery Gifta. Dobra, HP Up kolejny. No wezmę, czemu nie, tak nie mamy co z tym przedmiotem zrobić. Tutaj Damage Upa widzę, którego z chęcią wezmę, ale najpierw sobie weźmiemy kluczyk i co mamy tutaj? Damage Up, Range Up z jednego oka, Blood Clot. Bardzo spoko przedmiot.
Nic jakiegoś nie wiadomo jak dobrego, nic nie wiadomo jak strasznego. Każdy damage up lubię, nawet ten tylko z jednego oka. Szkoda tylko, że ten przedmiot aktywny musimy mieć ciągle naładowany, żeby mieć zwiększone statystyki z trinketa. Raczej przedmiotu nie zmienimy, bo on jest po prostu zbyt dobry. Natomiast przed całą walką z Ultra Gridem najpewniej naładuję ten przedmiot na maksa i będę trzymał na samą walkę. Użyję go pod sam koniec walki, gdy będę miał po prostu najmniej zdrowia jak się da. Damage up, challenge up oczywiście bierzemy. Tearsy 5 obrażenia, 12 z inkubusem na trzecim piętrze to jest naprawdę coś. A tam jeszcze mamy, więc jak nam się poszczęści, będziemy mogli sobie nawet przywołać zdecydowanie więcej. A może nawet teraz? O nie! <laughs> No ale siara. Specjalnie wszedłem w przeciwnika, zobaczyłem tylu przeciwników na ziemi. Chciałem ich pozabijać, ale nie wiedziałem, że mamy już tylko pół Black Hearta i kolejne otrzymanie obrażeń wszystkich przeciwników <laughs> zabiło. No nic, i tak idzie naprawdę nieźle zdrowia i tak pewnie mamy dużo. Perthro razy dwa. Szkoda, że tylko jedno możemy wziąć, ale oczywiście Perthro ze sobą weźmiemy. Do Curse Roomu tu nie wchodzę po raz kolejny. Szkoda mi po prostu zdrowia. Idziemy na kolejne piętro. W miarę szybki odcinek nawet może wyjdzie. Womb, a w Womb. Genialny przedmiot. Damage up, range up, juice, juice. Tu do kupienia kolejny damage up, do wzięcia kluczyk i najpierw wezmę kluczyk. Zobaczymy, co mamy w Treasure Roomie. Może tu zmienimy przedmioty. <laughs> O, ten przedmiot jest na pewno do zmiany. Ale najpierw zobaczymy, co będziemy mieli w Devil Roomie. Jak będą dwa przedmioty słabe w Devil Roomie, wolę chyba tam przedmioty zmienić, jak to głupie Ludovico. Ludovico jest naprawdę beznadziejnym przedmiotem. Nie wiem, musielibyśmy mieć chyba Brimstone'a, żeby Ludovico w ogóle jakkolwiek dobrze wykorzystać, a dobrze wiemy, że Brimstone'a na Greedy Mode z Devil Roomu niestety dostać nie możemy, bo nie jest w puli przedmiotów. Ale żeś się śmiesznie przywołał. Dobra, całe piętro tak naprawdę zaraz za nami. Wrócimy się po Synthoil, po kolejnego damage upa w naszej kolekcji. Jakbyśmy jeszcze jakimś cudem gdzieś dostali jakiegoś tear delaya, to już w ogóle byłbym w niebo wzięty, byśmy mogli mieć tearsy lepsze jak 5. No ale tych tear delay w grze niestety zbyt dużo nie ma, więc raczej na to nie liczę.
No i tutaj nic już ciekawego do wzięcia nie ma niestety. Idziemy do Devil Roomu. Zobaczymy, co tam się nam trafi. Tak jak mówiłem, jak trafi się słaby przedmiot, zdecydowanie bardziej wolę zmienić przedmiot słaby w Devil Roomie jak w Treasure Roomie. Nawet mając świadomość tego, że nie możemy dostać takiego Brimstone'a. Noża w dzisiejszym podejściu też bym chyba nie wziął. Mamy podwójne strzały na Tearsach 5 z takimi obrażeniami, to jeszcze penetrujące. Nóż wydaje mi się troszkę bezsensowny. Nadal możliwe, że zwiększyłby obrażenia zadawane bossom, ale zmniejszyłby mi bardzo mój zasięg. A ja mam bardzo dobry zasięg, więc wolę się moich strzałów nie pozbywać. No tu przedmiot do wzięcia definitywnie to jest... <laughs> Ale chamsko, no. To jest po prostu damage up, więc oczywiście, że to bierzemy. Nie biorę piguł, bo tak jak mówiłem, mogą się trafić telepillsy, mogą się trafić tears downy, przy tearsach 5 tears up nam nic nie da. A Petro nam tu zmienił przedmiot na kolejny świetny przedmiot, gilotyna. To jest jeden z niewielu tear delay w grze. Mamy teraz tearsy 4 i jeszcze większe obrażenia. Co prawda trudniej mi się będzie unikało <laughs> strzałów przeciwników przez to głupie ciałko. Ale przy walce z Greedem chyba nie powinno to być jakimś wielkim problemem. Kolejne piętro. W Treasure Roomie. Beznadziejny przedmiot, naprawdę. Dostaje się go chyba za zabicie Lostem Delirium, czy coś w tym stylu. Naprawdę mnie dziwi, że tak trudna rzecz do zrobienia daje tak słaby przedmiot, no ale nic. 15 coinów mamy, możemy coś kupić. Kupiłbym chyba mięsko. Mr. Me jest niby do kupienia, który jest fajny, ale wolę te ładunki wydawać na zwiększenie zdrowia za pomocą naszej książki, niż tam 50% szans na otrzymanie przedmiotu. Więc raczej zostaniemy przy naszym obecnym przedmiocie aktywnym i kupimy sobie mięsko. Delikatny damage up, HP up. I tak chyba będziemy mieli maksymalne zdrowie nawet bez mięska, więc może dam sobie z mięskiem spokój i kupię sobie po prostu, nie wiem, inny przedmiot, jeżeli będzie maszyna do zmiany przedmiotów. Jest w ogóle maszyna do zmiany? Jest maszyna do zmiany, mamy naprawdę sporo pieniędzy i serio, nie wiem, mięsko za 15 coinów. A ja w ogóle w Treasure Roomie nie byłem. <laughs> Kompletnie zapomniałem. Idziemy do Treasure Roomu, w nim. To jest chyba Scorpio? Virgo. Ciągle mylę Scorpio z Virgo. Virgo jest ok, będzie nam dawał raz na jakiś czas te tarcze przeciw obrażeniom. Experimental Treatment przy Tearsach 4 <laughs> nigdy się nie opłaca. Słabe przedmioty.
Black Candle. To nie jest nic ciekawego. Po co mi Black Candle tak późno w podejściu? Nie wiem, ile jeszcze będę miał coinów, więc zaczekam za zmianą. Po dwóch falach z bossem. Nie no, trochę tych pieniędzy to mamy. Fali z bossem na Devil Room jeszcze nie przywołuję. Wrócimy się znowu do sklepu, pozmieniamy przedmioty. Może dostaniemy coś lepszego. No i lecimy na Devil Room. Stem Cells. No nic ciekawego, ciągle nic ciekawego, naprawdę. Ile razy musisz dostać coina, żeby coś zmienić, ale kaszana. Ostatni raz? <laughs> No niestety nie. Słabe, strasznie słabe przedmioty. No nic, idziemy dalej. Nie ma co tutaj dalej zmieniać i tracić pieniądze. Dwa razy Big Horn, bardzo łatwy boss. Ma mało zdrowia, bo to jest dosyć wczesny boss, chyba już na trzecim piętrze się może trafić. A tu mamy świetny przedmiot, Pakt. Dwa Soul Hearty, Tears Up i Damage Up. Co prawda Damage Up nam nic, Tears Up nam nic nie da. Trochę też dałem ciała, mogłem sobie jeszcze te czerwone serduszka najpierw stracić na Demon Beggarze. Ale tych, co teraz mamy, nie będę już tracił. Wolę je zatrzymać na kolejne, ostatnie już piętro. I to tak naprawdę byłoby wszystko. O, Soul Heart też bym prawie nie zauważył. Po niego się wrócimy. I mamy idealną ilość zdrowia. W tym momencie idziemy na kolejne piętro. Mam nadzieję, że coś kupujemy za te 30 coinów, które będziemy mieli. Raz używamy przedmiotu aktywnego, mamy max zdrowia. Jeżeli nie stracimy tego zdrowia, idziemy na kolejne piętro z tą ilością zdrowia i już mogę się zacząć bawić zmieniania tak naprawdę. I przedmiotu aktywnego użyjemy dopiero, gdy będziemy mieli naprawdę bardzo, bardzo mało zdrowia, aby ciągle korzystać ze zwiększonych obrażeń z trinketa. No nic ciekawego, naprawdę, bardzo słabe itemy dostajemy. Toothpicksy, to jest Tears Up, ale on nam nic nie da. My już mamy maksymalne tearsy możliwe, jakbyśmy dostali Tear Delay. D8, no nie, ja dziękuję, bawić się D8 nie będę. Został nam jedynie tu koleżka, który nam może dać coś ze sklepu. Jakiegoś może HP Upa albo nie wiem, kompas, ale to <laughs> no nie jest niestety nic ciekawego. Zastanawiam się, co dobrego mógłby dać nam Beggar, ale nic mi nie przychodzi na myśl, naprawdę. No i tak jak mówiłem, mamy max zdrowia. W tym momencie już przedmiotu aktywnego nie używam. Trzymamy go naładowanego na całą walkę z Ultra Gridem i Mam nadzieję, że używać go nie będę musiał. No ale taka ilość zdrowia? Przy takiej prędkości poruszania się, takich obrażeniach, damy radę, kurde, jak ja dałem radę Lostem, który miał zdecydowanie gorsze statystyki jak teraz, nie otrzymać obrażeń więcej jak raz, to teraz nie dam rady. <laughs> Dobra. A, oddajemy ci trochę pieniążków. No i HP up, no co innego mógł nam dać. Najwyżej jak stracę obecne serduszko, będę mógł sobie wziąć HP upa i nadal mieć max zdrowia, nie używając przedmiotu aktywnego. I fala na Devil Room. O właśnie, przecież HP up na Devil Room mi się może przydać. Tu możemy sobie jeszcze jakiś przedmiot wziąć fajny. Jakiś, nie wiem, pentagram jakby się trafił, bym był bardzo szczęśliwy. No bo tak naprawdę co innego dobrego mogłoby nam się trafić. Podwójny efekt działania kart. To nie jest nic dobrego, <laughs> więc damy sobie z tym spokój. Ale dla beki może wezmę i wezmę sobie tutaj HP. A, zapomniałem, że to kartę pokazuje, no tak. No to nic, straciłem jedyną możliwość na wykorzystanie tego przedmiotu. Całe piętro za nami. Naprawdę tu już nie ma nic do roboty. Idziemy na kolejne. <laughs> Ale jaja by było, jakby to była jakaś fajna karta. Jakiś hierofant na przykład. 4 soul hearty by nam mógł przywołać. No nic, kolejne piętro. Czy to się nagrywa? Jeszcze raz. <laughs> Sprawdzę w razie czego, no. Jaki będę nieszczęśliwy, jak to się nie nagra. Naprawdę, już straciłem z 3 godziny nagrań w przeciągu ostatnich 48 godzin. Dobra. Walka z Ultra Greedem, tak jak mówiłem, nie używamy przedmiotu aktywnego, aby cały czas korzystać z damage upa z naszego trinketa. I mega mi się to podoba, że mamy tak duży zasięg. Mamy praktycznie zasięg na całe piętro tak naprawdę chyba. Na tej walce to nie jest jakieś nie wiadomo jak przydatne, ale w tej drugiej fazie Ultra Greed, gdy ja nie chcę w ogóle do niego podchodzić, ten zasięg bardzo, bardzo się przydaje. Naprawdę nieźle idzie. Połowa <laughs> zdrowia już zbita, ile my się z nim bijemy. Ostatnio chyba jak walczyłem właśnie jako Lost i te powtarzaliśmy walki z Ultra Greedem, pierwsza trwała 3,5 minuty. Ciekawe, ile tutaj będzie nam trwała jedna z tych walk.
Jak mówiłem, gilotyna, którą mamy normalnie, by mi bardzo stwarzała problemy, jeżeli chodzi o unikanie pocisków, ale no serio, gdy mamy tak duży zasięg, gdy mamy w miarę fajny shot speed, wystarczy, że się stoi daleko i on nigdy nas nie trafi. A my i tak zawsze mu będziemy zadawali obrażenia. No i mamy speeda 2. Tego mi bardzo brakowało, gdy grałem Lostem. Nie mieliśmy wtedy zbyt dobrego speeda. Tutaj mamy maksymalny możliwy, więc unikanie pocisków to też nie jest nie wiadomo jak duży problem. No i tak jak myślałem, pierwsza część walki poszła bardzo łatwo, nawet jakbym przywoływał ciągle tych swoich ziomów z kluczy. Mamy strzały penetrujące, mamy inkubusa, więc mamy drugie źródło Tearsów i Tearsy 4. Mi jest żaden teraz zwykły przeciwnik niestraszny, a nawet powiem więcej, gdyby przywołał bardzo dużo ziomów, byłoby dobrze, bo moglibyśmy dostać Black Hearty z Atam, gdybyśmy otrzymali obrażenia. Mógłbym sobie tak naprawdę generować w ten sposób nieskończone zdrowie. Dlatego właśnie chyba Ultra Greed w drugiej fazie przeciwników już nie przywołuje. Dobra, idziemy sobie stąd, tu jesteśmy bezpieczni. No ale do słabego miejsca przeskoczył. O, tutaj z chęcią cię zobaczę. Nie do uniknięcia atak, to jest strasznie losowy. No i tu znowu jesteśmy bezpieczni, super zasięg. Idzie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. I on w ogóle zadaje tylko pół serduszka obrażeń. Ale ten boss to jest żart. Na każdej innej postaci jak Lost, ten boss jest naprawdę żartem. Właśnie nie wiem, które ataki dokładnie zadają całe serduszka. Wydaje mi się, że pewnie te, które eksplodują. No bo przed chwilą mnie trafił ten atak z ziemi. On zadaje tylko pół serduszka, a chyba każda eksplozja w grze zadaje całe. Nawet gdy my się jakąś bombą trafimy, to zadajemy chyba sobie... A nie, też pół serduszka. <laughs> To już nie wiem, naprawdę nie wiem. No jak się bombą trafimy, zadajemy sobie pół serduszka, ale jak się trafimy Bob's Brainem i IPK-kiem, zadajemy całe. To jest dziwne. Albo się mylę, dawno sobie nie zadawałem obrażeń bombą, bo dawno nie breakowaliśmy gry jakoś w ten sposób. No jestem bardzo ciekawy, co się odblokuje jako Lazarus. Jako Lazarus zrobiliśmy już Greeda na tym zwykłym trybie, zanim jeszcze był Greedy Mode. Więc ten najlepszy przedmiot chyba mamy już odblokowany. Teraz przed nami tylko ten przedmiot słaby, że tak powiem. Plan C. Plan C jest bardzo ciekawy. Dripping Baby. Plan C jest dziwny, bo on chyba zabija wszystkich, ale też nas po 3 sekundach?
Nie wiem, nigdy tego przedmiotu nie używałem. Ale to jest chyba właśnie ten przedmiot, że zabija wszystkich w pokoju i nas po 3 sekundach, więc na przykład możemy, nie wiem, zabić Delirium, szybko wejść w skrzynię, chociaż nie, animacja Delirium jest na tyle długa, że to po 3 sekundach to my padniemy. No, nie wiem, nieważne. <laughs> Bardzo krótkie podejście. W życiu się nie spodziewałem, że tak szybko uda nam się zabić Ultra Greeda, a tu proszę. Jak na razie ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, a my widzimy się w kolejnym. Mam nadzieję, że już niedługo. Trzymajcie się i cześć!